Jazda tym samochodem nie różni się niczym. Mamy tak samo kierownicę, mamy pedał gazu, pedał hamulca, nie mamy skrzyni biegów, tak, ale czujemy się tak, jakbyśmy jeździli samochodem z automatyczną skrzynią biegów. No jedyna rzecz to jest cisza panująca w kabinie, tak? Słyszymy każdy szmer, każdy szum opony, każdy opór wiatru, który stawia karoseria. Minusy. Na pewno nie można tutaj powiedzieć jakiejś takiej super rewelacyjnej komforcie jazdy, komforcie resorowania, materiałach, jak są w takich wielkoseryjnych konstrukcjach, nawet najprostszych. To tak naprawdę jeden z niewielu minusów. No drugim może być jednak jeszcze cały czas mały zasięg tego samochodu, sto kilometrów, tak? Ale jeżeli będziemy na ten samochód patrzeć jako na samochód miejski, to się okazuje, że te plusy, te, te minusy stają się plusami, tak? No bo owszem, sto kilometrów, ale przejechanie tych stu kilometrów kosztuje nas trzy złote. Ten samochód jest bardzo zwrotny, on się wszędzie zmieści. To jest naprawdę typowo miejskie auto. No chyba najważniejsze, że wszyscy się na ciebie patrzą, tak? No to, to już nic cudowniejszego nie ma. No nie wiem, to już chyba tylko Ferrari mógłby być takim samochodem, który by wzbudzał takie zainteresowanie na drodze.